No siemanko mistrze, z tej strony RejZeer, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Po ponad miesięcznej przerwie znowu wracam i znowu mam plany bardzo fajne i chyba tym razem wracam na takie w miarę dobre, na taki myślę, że troszeczkę dłuższy okres czasu, być może nawet na więcej niż to było na przełomie zimy. Wtedy była naprawdę niesamowita regularność na moim kanale, to musicie przyznać jednak. Ale o tym powiem pokrótce za chwilę. Co do gameplayu, to oczywiście w tle widzicie Call of Duty Black Ops dwa. Jest to dominacja na mapce Nuketown. Grałem sobie tutaj ze złotym SCAR-H i co do klasy to ogólnie będziecie mieli gdzieś na ekranie, także jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, z czym sobie tutaj grałem, to po prostu zerknijcie. czterdzieści dwa gunstreak, tyle udało mi się ugrać w tym owym właśnie gameplayu. I co do gameplayu, to jeszcze oczywiście muszę wspomnieć, że grałem sobie tutaj w pięcioosobowym party z Landerem, Cycem, Linczajem oraz Kleszczorem, także dzięki za grę, panowie. E, I tak, i właśnie o, o czym miałem tutaj wspomnieć, jeżeli chodzi o moje plany na powrót, no to ogólnie właśnie takowe plany mam. Miesiąc nie nagrywałem, troszeczkę się pozmieniało tutaj w moim życiu, ale dobra, tutaj nie będę wam o niczym mówił, po prostu przeznaczę na to następny materiał, także w następnym materiale powiem wam, co się działo przez ten miesiąc, gdy mnie nie było, jakie mam plany na powrót, o zmianach, bo takowe też będą na kanale. A na razie oglądajcie ten materiał, skoro wiecie, następny materiał już macie praktycznie zapewniony, bo będę musiał się wyjaśnić, co robiłem, dlaczego mnie nie było i w ogóle, no to będą dwa filmiki pod rząd praktycznie. Ale dobra, na razie jesteśmy przy pierwszym i w nim porozmawiamy sobie o mojej historii posiadania telefonów komórkowych, czyli jaki był mój pierwszy telefon, jaki był drugi, jaki mam aktualnie, no i ogólnie chyba wiecie, o co chodzi. No i okej, zaczynajmy. E, tak więc ogólnie moim pierwszym telefonem, jaki miałem, był to Sagem, Sagem, oj, nie wiem, jak to się dokładnie czyta, tak czy inaczej chyba wiecie, o jaki telefon mi chodzi, modelu też dokładnie nie pamiętam, także tutaj wam nie powiem. Ale na pewno wiem, że to był mój pierwszy telefon, za który zapłaciłem osiemdziesiąt złotych. Ogólnie to wyglądało tak, że jakaś tam koleżanka to sprzedawała, ja w jakiś tam sposób od rodziców wycyganiłem te osiemdziesiąt złotych, e, no i kupiłem ten telefon. Oczywiście służył mi on wtedy głównie tylko i wyłącznie po to, żeby sobie pograć w jakieś gierki, żeby sobie poobczajać, nauczyć się technologii. No i ogólnie, żeby pograć w gierki, tak? No nie oszukujmy się, wtedy nie miałem żadnej karty SIM. Ten telefon nie służył mi do, tele, do telefonowania, on, by, on nie był mi potrzebny, żeby dzwonić do kogokolwiek, tak więc to tylko i wyłącznie gierki wtedy były mi w głowie. Pamiętam w ogóle, że jak go kupiłem, to naprawdę, naprawdę bardzo mocno nie chciałem, żeby rodzice się o nim dowiedzieli, dlatego zawsze chowałem go pod fotelem, ale no niestety któregoś dnia wyszło to niestety na jaw i no to troszeczkę dostałem taki mały ochrzan. A co było dalej z tym telefonem, to powiem wam szczerze, że no nie wiem. Dalej, jeżeli chodzi o mój drugi telefon, jaki miałem, to powiem wam szczerze, że tutaj dokładnie nie pamiętam. Wiem, że w takim, tamtym okresie, gdy miałem no tak mniej więcej jedenaście dwanaście lat, No to dosyć sporo telefonów się przelewało e, u mnie. Pamiętam, że miałem jakieś, jakieś różne Sony Ericssony, wiecie, takie normalne, zwykłe, z klawiaturą, bez żadne rozsuwane, żadne z klapką, tylko takie, wiecie, normalne, zwykłe, jakieś tam Soniaki różne. Wiem, że też miałem na pewno, to miałem na pewno Nokia trzydzieści trzy dziesięć, to dokładnie też pamiętam, ta stara, piękna, modna, znana cegła. Grało się na niej dosyć długo w tego, w Tetrisa chyba, no mniej więcej w takie, tak było takie robaczki, które się przesuwało po tym ekranie, pamiętam, ja dosyć też sporo w to grałem. Ogólnie tak, jak, bo tutaj wam powiem, jak byłem mały, to dla mnie telefon służył tylko i wyłącznie, no może nie tylko i wyłącznie, ale no praktycznie w większości do gier. Karty SIM chyba, nie wiem kiedy pierwszą kupiłem, być może, nie wiem, pod, pod koniec podstawówki. Wtedy, gdy jeszcze właśnie miałem te pierwsze telefony, one służyły mi bardziej, wiecie, taki dla szpanu, e, ja mam tutaj taki telefon super sztos ekstra, a ty co? E, i wiecie, i, no i ogólnie, głównie raczej po to, żeby sobie pograć na tym telefonie, gdy, nie wiem, będę się nudził na przykład, gdy nie będzie prądu w domu albo coś takiego. Potem dalej dokładnie pamiętam, że moim następnym telefonem, takim już, który dokładnie pamiętam, był Sony Ericsson W pięćset dziewięćdziesiąt pięć. To było mniej więcej na początku roku dwa tysiące jedenastego, z tego co dobrze pamiętam. Gdzieś tak w marcu mniej więcej tata kupił mi właśnie ten telefon, za chyba, nie pamiętam dokładnie, może z dwieście złotych wtedy dał za ten telefon z komisu. Pamiętam, że kupiliśmy ten telefon w komisie W pięćset dziewięćdziesiąt pięć, no i jakoś tam, jakoś tam się z nim nosiłem dosyć długo ogólnie, bo dopiero, bo dopiero w trzeciej gimnazjum kupiłem następny telefon, a to było trzecia gimnazjum, to było mniej więcej listopad, w listopadzie dwa tysiące trzynastego mniej więcej to kupiłem. Dobra, nieważne, ale ogólnie przy tej, przy tej W pięćset dziewięćdziesiąt pięć naprawdę spędziłem dosyć sporo czasu. To był taki mój pierwszy, taki prawdziwy, prawilny telefon. Wtedy już miałem kartę SIM, normalnie dzwoniłem do ludzi, e, miałem też tam sporo gierek. Specy-, pamiętam, kiedyś była taka sytuacja, gdzie specjalnie poszedłem dwa kilometry, gdzie było, gdzie było zimno, naprawdę bardzo zimno. Specjalnie poszedłem do sklepu, żeby sobie kupić doładowanie i żeby sobie ściągnąć jakąś gierkę z gazety, za którą zapłaciłem jakieś tam chyba jedenaście złotych, coś takiego. To były bardzo fajne czasy, dosyć też sporo grałem już na tamtej komórce, tam już były jakieś, wiecie, lepsze gierki. E... No i, no i tak to ogólnie wyglądało. Potem, tak jak mówiłem, nadszedł rok dwa tysiące trzynasty, tam końcówka mniej więcej, pamiętam, że wychodził Battlefield cztery, ja strasznie chciałem mieć jakiś, już wiecie, taki już dotykowy telefon, bo wiecie, Battlelog, Commander i kurde, ale bym sobie zagrał tego Commandera w szkole, taki swag by był, grałbym w Battlefielda prawie, byłbym Commanderem i lol, nice by było. No i kupiłem sobie Samsung Galaxy Ace dwa. Pamiętam, że wtedy chyba za nówkę dałem, bo to była nówka, on mniej więcej też ten dwa tysiące trzynasty, on chyba rocznik jest, chyba siedemset osiemset złotych, coś takiego, mniej więcej tak to wyglądało, jeżeli cenowo, jeżeli chodzi o ten telefon. No i pamiętam, że no taki on dosyć oporny był ogólnie, tak, on był dosyć oporny, nie działał zbyt szybko, jeżeli wiecie, już później, jak gdy się już go zaktualizowało na, e, na Androida cztery cztery dwa, bo on miał chyba początkowo dwa coś wersję, chyba z tego co pamiętam, no to potem im więcej aplikacji się również instalowało, to on chodził jeszcze bardziej topornie, no i pamiętam, że właśnie chodziłem do pierwszej klasy liceum, był taki okres, że przez miesiąc nie miałem komputera u siebie w, w domu, no to y, cały czas musiałem niestety korzystać z tego telefonu i wiecie, przeglądam sobie przeglądarkę, spra-, sprawdzam sobie wiadomości na przykład na, na poczcie i nagle bang, nie? Ściął się mi telefon i muszę czekać minutę, dwie, aż, aż coś się stanie. No taki był Samsung Galaxy S dwa, no nic na to nie poradzę. E, I ogólnie jeżeli chodzi o ten telefon, to go tak za dobrze nie wspominam, ale on był taki fajny, taki malutki, w miarę przyjemny. Tak, a teraz mam, proszę Państwa, Samsung Galaxy S pięć, S pięć, którą kupiła mi mama, czyli no, wzięła na abonament ogólnie na siebie w wrześniu dwa tysiące piętnastego roku. Właśnie to mniej więcej było na początku, na początku drugiej klasy. Od, od właśnie tamtego momentu mam Samsunga Galaxy S pięć i wiecie, taki swag, szpan i w ogóle, chociaż w sumie wtedy już mógłbym brać S sześć Edge, to by był dopiero swag i szpan dame, ale pomyślałem sobie, że jednak no wezmę S pięć, bo ona jest no prawie tysiąc tańsza od S sześć, to po pierwsze, po drugie jest wodoodporna, co mi się przyda. Ja czasami lubię się powygłupiać z tym telefonem. Bo <laughs> była taka sytuacja, że, że idę sobie i tak mówię do ziomka, mój telefon jest wodoodporny, a ten do mnie, no to dawaj, i ja go wsadziłem do kałuży i takie lol, i nic mu się nie stało, nie? To, to było, to była fajna akcja. I ogólnie, no teraz na pewno jakieś S siedem może, iPhone sześć S Plus, ale no Samsung Galaxy S siedem z tymi goglami V R, no to no to co by było coś naprawdę fajnego. Tak czy inaczej S pięć na pewno jeszcze podtrzymam przez jakiś czas. Ten telefon naprawdę na razie dobrze mi służy, rzadko mnie zawiódł, chyba nawet praktycznie w ogóle. Dosyć ogólnie wytrzymuje dosyć duże na, na nie wiem, obciążenie, tak? Sobie pobieram aplikacje, przy okazji jeszcze coś tam robię na Facebooku i tak dalej i tak dalej. No i no, troszeczkę się grzeje, tak, fakt, w, tym, w takich sytuacjach, ale ogólnie, ogólnie chodzi bardzo, bardzo dobrze. No i cóż, to do tego materiału to już by było na tyle, także wyczekujcie następnego, o którym wam mówiłem. On się pojawi, mam nadzieję, już na dniach. Teraz mam troszeczkę więcej czasu, także będę mógł coś tam działać. I cóż, nie zapomnijcie o zostawieniu oceny, jeżeli wam się podobało, skomentujcie, jak to wyglądało mniej więcej u was z historią posiadania waszych telefonów komórkowych, jaki macie teraz telefon. I trzymajcie się, na razie, cześć, do widzenia.